Zacznij dzień z gotowym planem, to słuchajcie, kochani, dzisiejszy przekaz naszego klubu 555. Poprawię czapojkę, bo tak kiepsko założyłem. Słuchajcie, ja ten przekaz, chyba odcinek taki, który ma Fryderyk na swoim klubie, ja to odsłuchiwałem, ten taki jest serial 91 chyba dni, tak, 91 dni z Fryderykiem. On to nagrał chyba 5 lat temu, tak jak pamiętam, u siebie na kanale. I ja generalnie jak zacząłem oglądać na początku kanał Fryderyka, to właśnie zacząłem od, kochani, od tego elementu 91 dni z nawykami. I właśnie ten pierwszy panel to był Zacznij dzień z gotowym planem, czyli planowanie. I u mnie jest ten nawyk, myślę, na całkiem niezłym poziomie, bo ja generalnie z planem to ja zawsze, zawsze podążam. <laughs> Nie zawsze ten plan realizuję, bo żeby tak, słuchajcie, planować plan od A do Z, no to trzeba być niesamowicie killerem i niesamowicie zdyscyplinowaną osobą. U wszystkich to jest tak, że ten plan, on się realizuje, jest taka sinusoida w większym lub mniejszym stopniu, w zależności na jakim tam etapie jesteście automotywacji, no to w tym momencie tak wygląda wasz plan mniej więcej, czyli jego realizacja. Jeżeli jesteście bardzo zmotywowani, no to zawsze ten plan, on jest we większym stopniu zrealizowany. I tak to z reguły wygląda. No i oczywiście, żeby to miało ręce i nogi, no to zawsze, zawsze trzeba planować. No, czyli po prostu mieć ze sobą planer i słuchajcie, no tutaj jest to takie pole do popisu, jeżeli chodzi o planowanie, bo pamiętam, że po wyzwaniu to mnie często pytali ludzie właśnie z wyzwania. Ja kiedyś taki post, oj, na milimetry praktycznie wjechałem. Muszę poprawić, bo będzie problem.
No to jest, słuchajcie, kochani, parkowanie pod blokiem. Ja mieszkam w bloku, także zawsze to jest takie wyzwanie, żeby się wcisnąć. O, wyrównajmy ładnie sobie, żeby... O, cyk. Także jeżeli chodzi o planowanie, no to ludzie czasami zatracają się w tym, słuchajcie, że mają 1000 planerów, wpisują mnóstwo rzeczy, natomiast z tą realizacją, no to jest słabo. Także ja myślę, że o tym będzie Fryderyk mówił też i to sobie na grupie też rozbijemy, żeby nie wpadać w pułapkę po prostu nadmiernego planowania, czyli ciągle planowanie, planowanie, a nie przechodzimy do tego trybu, czyli bierzemy planer, tak, na przykład to, co ja robię rano, planer, wyznaczamy sobie na przykład, otwieramy sobie lipiec, no i to, co tam mamy wpisane, tak, to sobie realizujemy. I teraz warto, słuchajcie, co jakiś czas robić tak zwany reset i sobie po prostu tabula rasa, odpocząć i się zastanowić, co my w ogóle chcemy w życiu i co dla nas jest najważniejsze. To warto coś takiego zrobić. Oczywiście dla wszystkich ważna jest praca, słuchajcie, kochani, zarabianie, no i te pozostałe pola, o których mówi Fryderyk, czyli zarabianie, finanse, czas dla siebie, relacje, czyli te wszystkie pola heksagonu. To jest sztuką, żeby tak to umiejętnie ustawiać, żeby te pola one były wpisywane. Ja, słuchajcie, z tym mam jeszcze problem, bo to tak u mnie jest różnie, to tak jest wszystko rozchwiane, ale przyjdzie czas, że pewnie to będzie wyglądało dużo lepiej. Generalnie ja w tej chwili troszeczkę postawiłem, u mnie te priorytety przeszły na bazę zdrowie, finanse i zarabianie. I to są takie moje priorytety, czyli na tym się skoncentrowałem i muszę wam powiedzieć, że jeżeli nie pracuję, lub mam chwilowy czas wolny, no to zmieniam te priorytety, czyli kamienie milowe na przykład na zdrowie. No i zajmuję się zdrowiem. No, jest to, uważam, bazą, absolutnie bazą do tego, żeby, słuchajcie, kochani, resztę rzeczy wam się poukładały, bo jeżeli nie będzie tego zdrowia, to no to pozostałe elementy się też posypią jak domek z kart. Tak ja uważam. Także, kochani, planer ze sobą zawsze i staramy się zaczynać z gotowym planem lub z rysem tygodniowym i wtedy łatwiej jest, moi kochani, co mam z nią zrobić. I ja co u siebie zrobiłem, słuchajcie, to ostatnio są bardzo sprecyzowane plany u mnie, jeżeli chodzi o finanse. I to jest plan, który zacząłem realizować dosyć systematycznie. I zauważyłem, że ja dużo szybciej się teraz posuwam w realizacji tego pola finanse niż przed, bo zacząłem go po prostu no, na nim się koncentrować. Tak samo zdrowie. Ja przez lata, o widzicie, trochę lepiej to wszystko już wygląda u mnie, lepsza posturka, no bo są od miesięcy po wyzwaniu, są systematyczne treningi, no i czuję, że to daje, jest lepsza sprawność i w ogóle, także u mnie priorytetem, słuchajcie, zrobiły się na pewno to zdrowie. Ja to sobie niedawno też rozplanowałem na następne pół roku. Zobaczcie, jest tutaj zdrowie, są miesiące popisane aż do stycznia 25, co mniej więcej ja mam robić. To jest taki główny rys, czego ja mam pilnować. Oczywiście nie pisałem tu jeszcze, słuchajcie, badań lekarskich, no bo ja czuję się dobrze i u mnie tam nic się nie dzieje, także robiłem badania w zeszłym roku, wszystko było ok. Także, ale to będę musiał też uzupełnić. Także moi kochani, planer to jest to, co zawsze warto ze sobą wziąć. Także ja myślę, że jeszcze będziemy sobie rozmawiać na grupie na temat planowania, bo to mi jest po prostu bardzo bliskie. Także pozdrawiam Was, słuchajcie, z deszczowej Bydgoszczy, już chłodniej troszeczkę.
Dzisiaj, wczoraj był taki, można powiedzieć, no, upał afrykański. Dzisiaj to jest taki, tak jest u nas lato. Upał, upał, potem mamy deszcz. Także słuchajcie, trzymajcie się, do następnego razu, hej.